Siemanko, dzisiaj taki odcinek dotyczący wzmacniacza momentu, a mianowicie co jest potrzebne, by taki kompletny wzmacniacz momentu zamontować do ciągnika, który został go pozbawiony bądź opuścił fabrykę z reduktorem biegów pełzających. I może od takiego ciągnika z reduktorem zaczniemy. Tam jest jeszcze taka różnica, że jest inny rozdzielacz pod górnym deklem skrzyni biegów. Nie ma tam po prostu sekcji, która by podawała nam olej na bęben wzmacniacza. Także musimy ten rozdzielacz wymienić, musimy zaopatrzyć się w komple-, w komplet dźwigienek, które będą nam pozwalały sterować tym rozdzielaczem, by to wszystko nam działało. Polecam tutaj właśnie korzystanie z katalogów części. No dzięki temu będzie nam łatwiej tą czynność wykonać, bo no z tymi dźwigienkami jest tak, że nawet jak ciągnik, e, miał kiedyś wzmacniacz momentu, to potrafi to być tak zdekompletowane, że no wszystko trzeba po, od nowa zbierać, kupować i kompletować. Także tak jak w moim przypadku musiałem te wszystkie dźwigienki, e, sobie skompletować. No i jeżeli mamy już, e, dźwigienki, mamy już hydraulikę, rozdzielacz, dźwigienki, wszystko nam tam fajnie działa, to możemy tutaj przejść do tych części, które są potrzebne, żeby ten wzmacniacz momentu zamontować. I może sobie zaczniemy właśnie od strony jakby skrzyni biegów, co jest tam potrzebne, e, ponieważ są różne opcje. Albo jest na przykład ten wzmacniacz zaspawany, albo został wyrzucony i zastąpiony wałkami stałymi. I ja Wam pokażę, co jest potrzebne, e, jeżeli mamy te wałki stałe, bo jeżeli mamy jakieś tam już części wzmacniacza, któreś tam są, to zdarza się tak, że możemy coś z tamtego wykorzystać, więc, e, no, możemy mieć wtedy trochę mniejsze koszty, a tutaj tak szacunkowo to jest około trzy i pół do czterech tysięcy. Myślę, że cały komplet na obecne ceny no, to wyniesie. Także, także zaczniemy może od tego, e, że całkowicie nie mamy wzmacniacza, e, mamy stałe wałki, a chcemy wszystko odbudować tak jak należy. Więc tutaj pierwszy będzie wałeczek. Jeżeli chodzi o sam wałek, to musimy dobrać wałek, który nam będzie odpowiedni do naszej skrzyni biegów, ponieważ mamy ogólnie tak. Wałek dla skrzyń czwórek to jest dwudziestka piątka, skrzynia ma tutaj dwadzieścia zębów, e, skrzynia trzydziestka ma zębów dwadzieścia trzy, a skrzynia trzydziestka piątka ma zębów dwadzieścia pięć. Chociaż tą skrzynię trzydziestkę piątkę to często się mówi, że to jest czterdziestka, ale jak tam zwał, tak zwał, musimy pamiętać o to, by nam się ilość zębów zgadzała. E, tutaj na ten wałeczek w tym miejscu, w tym zatoczeniu przychodzi pierścień tłokowy. E, nie będę Wam mówił tych, jakie to są wymiary tych pierścieni, bo to trzeba po prostu, ja sobie zerkam w katalog, żeby Wam tutaj przypadkiem, przypadkiem nie nakłamać. No i oczywiście wałeczek tutaj z tym drobnym wielowpustem pod wersję ze wzmacniaczem momentu. Teraz tak, na ten wałek przychodzi pokrywa wzmacniacza momentu.
Pokrywy ogólnie mamy dwa typy, dla skrzyni trzybiegowej i dla skrzyni czterobiegowej i różnią się w zasadzie tylko tym, że jest tutaj to zatoczenie albo wysokie, albo niskie. Wysokie jest dla skrzyni czwórki, a niskie dla skrzyni trójki. No i chyba więcej różnic tutaj nie ma. Tutaj oczywiście musimy pamiętać o dwóch o-ringach. Jeden o-ring to jest ciśnienie, które idzie na bęben wzmacniacza, jak i hamulec, a drugi o-ring to jest smarowanie tego wszystkiego. No tutaj tą pokrywę, jeżeli uzbrajamy, no to najpierw tutaj na to idzie taka podkładka cierna. Dopiero wówczas wkładamy bęben, ale najpierw jeszcze tutaj dwa pierścionki, które nam będą trzymały to ciśnienie. Jeżeli mamy tu już tutaj pierścienie i tą podkładkę, następną rzeczą są dwa złożenia igiełkowe. Pokażę tutaj na przykładzie dwóch łożysk, na co mniej więcej zwracać uwagę. E, ogólnie tak, ja polecam tutaj e, zamontować wysokiej jakości łożyska, ponieważ mają kluczową tutaj rolę, jeżeli chodzi o długowieczność tego wszystkiego. I na przykład po tej stronie, po lewej stronie jest łożysko firmy I N A, a po tej prawej stronie jakieś tam tańsze łożysko. I na pierwszy rzut oka widać, że tutaj mamy więcej wałeczków w tym łożysku, no to jednak tą nośność tego łożyska zwiększa nam. Dodatkowo jeszcze spotkałem takie łożyska, które miały krótsze igiełki, co również nam ograniczają nośność tych łożysk. Także no, polecam tutaj zastosować dobre jakościowo łożyska. Niekoniecznie I N A, są też inne firmy, które fajne te łożyska produkują. Tam przypadkowo jeszcze N T N na przykład widziałem, że są fajnie zrobione. Także no, polecam dobrej jakości łożyska. No i tutaj przychodzą nam te łożyska dwie sztuki na to. No i na to nakładamy w zasadzie już sam gwóźdź pro-, programu, czyli bęben wzmacniacza. Bęben wzmacniacza w zasadzie to są albo dwutarczowe, albo trzytarczowe. Jeżeli to wszystko wymieniacie, wkładacie, to polecam od razu trzytarczowe, wtedy to wszystko no jakby, jakby jest mocniejsze, nie? Także tutaj to jest akurat wersja trzytarczowa. No i po prostu nakładamy to na te łożyska, na te pierścienia, na te pierścienie. I tak, następną częścią, która nam jest tutaj w kolejności potrzebna, to jest tutaj właśnie ten oto kosz satelit. Ja jeszcze ten kosz satelit delikatnie zmodyfikuję, e, tak jak zrobiłem modyfikację w szesnastce. Tutaj są takie dwuczęściowe wałeczki z taką przekładką wewnątrz, a ja sobie wstawię wałeczki całościowe. Także tutaj jeszcze zostanie zrobiona mała modyfikacja. Natomiast jeżeli chodzi o sam tutaj kosz satelit, to tutaj potrzebne nam koło centralne. Koło centralne wygląda tak, ale ono przychodzi dopiero po zastosowaniu takiej podkładeczki tutaj, ciernej również. Wówczas wchodzi o tym tutaj jakby zatoczeniem w stronę bębna wzmacniacza, a ta płaska jakby część przychodzi tutaj właśnie do tego kosza satelit. O, i tak to nam wygląda. Czyli tutaj sobie ładujemy to.
Ta podkładeczka, kosz, satelit. To wszystko nam siedzi na tym wałeczku. I tutaj mamy miejsce na seger. To wszystko spinamy segerem. Także tak to tutaj wygląda. Następną częścią jest koło koronowe zewnętrzne. Ja mam akurat tutaj już złożone to z wałkiem sprzęgłowym. I tutaj musicie zwrócić też uwagę, ponieważ e, są koła koronowe i tutaj na przykład taka jest, e, taki problem jest z kołami Korursa, że one troszeczkę luźno są pasowane do wałka sprzęgłowego. Jak znajdę filmik, to tutaj go wrzucę. Trochę taka lipa tutaj jest. Niestety ten wałek jest z kołem za luźno spasowany. E, ja sprawdzałem ten wałek na kole e, z Sieradza. Nie wiem, czy tam kto teraz to produkuje. I tam jest na wcisk i też jakiś tam producent importowany w sklepie w pobliskim. To trzeba wcisnąć. Tutaj niestety to wchodzi luźno i tak jak Marcin tam kiedyś wspominał, urywa te ząbki tutaj na tym wałku. To jest akurat wałek Waryńskiego, ale jeżeli się spasuje wałek też z Kurursa, to jest dokładnie, dokładnie ten sam problem tutaj. Dzwoniłem w tej sprawie do Kurursa i niestety na razie nie widać, nie widać jakby nawet możliwości, żeby oni to poprawili. Dopiero jakim się ten przyrząd, który tutaj wycinają, wycinają ten otwór, zużyje, to będą tam się naradzać, czy będą robić to ciaśniej spasowane, czy, czy tak samo. No ale niestety tego w tej chwili nie jest dobrym wyborem. To jest jakiś inny producent, ale tutaj właśnie fajnie to sztywno wchodzi na ten wielowpust. Także polecam właśnie tutaj też zwrócić uwagę, żeby to dość sztywno było. Tak to wygląda z drugiej strony. I teraz to właśnie koło nachodzi sobie na ten oto kosz satelit wzmacniacza. O, w ten to sposób jest, ale jest jeszcze jeden mały myk. Do tego wałka sprzęgłowego, sprzęgłowego w tamto miejsce przychodzi również złożenie igiełkowe, czyli coś takiego. Również polecam tutaj, żeby to złożenie było dosyć, dosyć dobre jakościowo. Akurat tu również mam złożenie firmy I N A i ono przychodzi właśnie do wałka sprzęgłowego i zabezpieczone jest takim, takim właśnie zabezpieczeniem. Ogólnie ciężko jest dostać zabezpieczenie, które właśnie nie ma tych tutaj oczek, tak, taki, taki typowy seger. A kiedyś jak kupowałem, to w ogóle dali mi jakiś tam drucik, także nie bardzo to pasowało.
I ponieważ ten tutaj rowek to jest na taki typowy jakby seger, ja sobie po prostu wezmę, wezmę troszeczkę go przeszlifuję, ten oto tutaj segerek, żeby ładnie to wszystko pasowało. Czyli do wałka sprzęgłowego idzie łożysko. Łożysko zabezpieczone jest tym oto segerkiem takim. No i to wszystko razem pasuje w ten sposób mniej więcej, nie? Bo to łożysko, druga bieżnia łożyska to jest tutaj właśnie ta końcówka tego wałeczka. Także nam to wszystko tak mniej więcej ma wyglądać. Dobra, czyli mamy tak jakby tutaj to poskładane. E, teraz tak, teraz kwestia hamulca, ponieważ jeżeli sobie przerzucimy na żółwia, to wówczas luzuje nam tarczki, właśnie ciśnienie, ciśnienia nie ma na bębnie, luzuje nam się, luzują nam się tarczki i sprężyna nam, ta sprężyna, która się tutaj znajduje w tym oto, w tym oto cylinderku, napina nam taśmę hamulca, która nam chodzi po tym bębnie wzmacniacza. Ogólnie jeżeli chodzi o taśmę hamulca, to możemy kupić sobie dwa typy. Tutaj właśnie pokazuję Wam, mam do pokazania dwa, dwie jakby wersje. Typowa wersja to jest tak zwana wąska i to jest wersja od siedemnaście trzydzieści cztery i jak widać jest dość, no dość, dość, dość dużo szersza od, od, od tej właśnie typowej wersji. No i ja sobie zastosuję tą szerszą. Szerszą też zastosowałem w szesnastce. Oczywiście no, ta taśma jest napinana przez tutaj ten cały tłoczek w cylinderku. Taka dźwigienka, także to też to wszystko jest potrzebne, jeżeli nie macie tego. No w moim przypadku cylinderek to był katastrofa, tłoczek jest, był katastrofa, także tutaj mam nowy tłoczek. Oczywiście uszczelka i taki mały o-ring wewnątrz jest. No i ta sprężyna tutaj przychodzi, to wszystko jest zamknięte, uszczelka i dekielek. Tutaj jest też miejsce na o-ring. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o te tutaj podzespoły wewnątrz. Aha, jeszcze jest taki podzespół jak rurka. Rurka przychodzi tutaj z ciśnieniem od tej, z tego miejsca i musimy ją przykręcić do tego oto cylinderka w tutaj, w te miejsce. No i tak to wygląda sprawa z tym całym wzmacniaczem momentu, z tymi częściami, które są nam potrzebne.
No i też jeszcze jak będziecie sobie tu wszystko kompletować, to sprawdźcie, czy ten bęben wzmacniacza momentu, czy on na tych łożyskach nie ma luzu. Ja właśnie jak robiłem, jak robiłem wzmacniacz w szesnastce, to popełniłem ten błąd, że sobie tego nie sprawdziłem. Się okazało, że bęben sobie na tych łożyskach latał i po prostu przez to mi na rozgrzanym oleju spadało ciśnienie. No a to jest pierwszy, pierwsza, pierwsza rzecz, która nam się jakby, przez którą nam się uszkodzą taczki i w ogóle to wszystko przestanie nam działać, funkcjonować. Także zwróćcie sobie uwagę na to, żeby ten bęben na tym sztywno sobie siedział, żeby nie było tam, wiecie, takiego dużego luzu, nie? No i tak to wygląda. Także ja sobie teraz to będę wszystko po kolei mył i szykował się do składania.